Sylwek, powiedz, co robimy.
Niszczymy wiatrak.
Co?
Niszczymy wiatrak i będziemy ładować twojego laptopa.
No tak, to jest właśnie polska konstrukcja tak zwana, bo straci, jak się nazywa ta wtyczka?
Przelotka tak zwana.
Przelotkę, zgubiliśmy przelotkę i teraz robimy ten manewr.
Improwizorkę.
Improwizorkę właśnie, żeby podładować laptop. I to właśnie tak, szef, elektryk, Sylwek naprawia
To siur. Laptopa.
No.
Czekaj. Nie no. Będzie działać na 100%, tylko pod warunkiem, że nie będziesz tym rzucać.
Jak nie będę nim rzucał? A nie, nie będę.
Nie, nie, nie wypadnie, ale tu musisz...
Okej, poczekaj.
Tu musisz ostrożnie, żeby nie ten.
Wyciągnę laptop. Nie włączaj go jeszcze. Gdzie jestem? Okej.
Wiesz co, boję się ten kabel.
O jaki kabel? No nie przejmuj się, ja nie będę.
Nie, wiesz co, chciałbym najlepiej, żeby to było w takiej pozycji.
Aha, okej.
Żeby to nie leżało na ziemi.
To wiesz co? Poczekaj, ja wezmę to, położę.
Coś przygnieś może tu. Żeby coś leżało na tym.
Nie, nie, nie.
Okej.
Ty, ale jesteś normalnie aparat. Ładuję.
Ja nie muszę sprawdzać, że ładuję, to na pewno ładuję.
Ładuję.
No to... Działa.
Idziemy na piwo?
Co? Daj sobie spokój, nie. Ja nie mogę pić.
No, majster klepka, elektryk.
Tak. Ale wiatrak też będzie działać.
Ale improwizorka, no. Po co trzeba było wydawać takie pieniądze, jak tutaj wszystko jest?
Co? <laughs> Jazda nie z tej ziemi. Chyba ten. Ja się nie będę kłaść. Kłaść pójdziemy tam, ja sobie przyłożę wtedy tamtą ręcznik z tym. Z wodą, z kazy.
350, wow.
Trochę wysoki.
No. To musisz teraz wziąć...
O!
Co?
Ja ci mogę dać działkę na poprawę humoru, chcesz?
A jak to działa? Serio? Ja bym się najchętniej teraz strzelił ten...
Ja ci mogę strzelić szota 60 jednostek.
Nie po nazwisku, dobrze? Proszę?
O, przepraszam. O, zapomniałem. Weź.
Szota.
Tak się mówi.
Ja jestem Szot.
Ja zapomniałem, przepraszam.
Ja żartuję.
5, 6, 7, 350. 8.
A to boli, jak to robisz?
Nie.
Nie?
Chyba że sobie w nerwa dasz. <laughs> Jak sobie dasz w nerwa, uwierz mi. Ja czasami normalnie wbiłem sobie i miałem taki ból, że musiałem igłę wyciągnąć, bo nie wytrzymywałem. Co nigdy nie lubi się dwa razy kłuć.
Mhm.
Dobra, przestań kamerować tutaj.
Ja nic nie nagrywam, nie przejmuj się.
Kamerzysta, idziemy za ten.
Ja chciałem to po prostu zdokumentować w razie czego, wiesz, jak przyczepią się do mnie, kto zepsuł mi wiatrak, to powiem, że to ty, nie?
Ja. Przez kogo? Zostałem wmanipulowany normalnie.
Manipulowany od razu. Tu kable zwisają, nie wiadomo co do czego. Czeski film. Ładuje dalej?
Będzie ładować.
Ładuje, pięknie ładuje.
Będzie cały czas działać, mówię ci. Daję gwarancję. <laughs> Do soboty. Gwarancja do soboty.
Ale aparat z ciebie. Sylwek. Dobra, chodź na fajkę. Fajkę pokoju.
Tak ja sobie ten, ręce umyję i ten, wezmę sobie od razu tam ręcznik.
Yeah.
Żeby te pół godziny sobie przytrzymać.
Okej.